Jest jakiś Wi-Fi.
No jest Wi-Fi, ale my nie znamy passwordu, nie dali nam.
A, okej.
Gdzie jesteśmy?
Unawatuna. Unawatuna to jest koło Galle, taki kawałek plaży, gdzie przyjeżdżają surferzy i tacy trochę, nie, hippie, hipster czy cokolwiek to jest, taki miks po prostu.
Koło Galle.
Więc jakość ogólnie jest niska wszystkiego. Wygląda trochę jak nad polskim morzem, takie pełno sklepików jakichś takich tych kafejki jakieś tam, nie wiem, no takie różne pierdoły, trochę nie nasz klimat, <clears throat> ale wylądowaliśmy tutaj dlatego, że w sumie hotel nie jest zły, w którym jesteśmy teraz.
No właśnie.
Obsługa jest taka beznadziejna, bo absolutnie jej nie ma w ogóle. Jakiś taki tam koleś sobie siedzi i coś tam drugi mały lata i wujka się pyta ciągle, ile co kosztuje i co ma zrobić i czy można, czy nie można.
Wylądowaliśmy tu.
Wylądowaliśmy tu dlatego, że ta pani znalazła w poprzedniej naszej lokalizacji, znalazła pod krzesłem wypasionego grubcia karaluszka. No i stwierdziliśmy, że jednak odpuszczamy sobie lokalizację, ponieważ miejsce było bardzo, to możemy nazwać, że jest bardzo authentic place.
A że nie śpimy z karaluchami. Jest.
Miejsce było w starym forcie i tak chyba jak tam Duńczycy opuścili to miejsce, ten fort, tak chyba nikt nic w tym domu nie zrobił. Dom był przeogromny, pokój był ogromny, były dwie łazienki, z których mogliśmy nawet korzystać.
Taki wysoki sufit.
Wysokie sufity, w oknach były takie przejścia zasłonięte tylko szmatami takimi wiszącymi.
Takimi szmatami.
W dachówkach były takie szpary, że słońce było widać. Co jeszcze było fajnego?
No mocno
Spłuczka była że trzeba było tam podusić jakieś takie <laughs> kawałki, żeby uruchomić spłuczki.
w ogóle góry nie było. Oraz było napisane, żeby do toalety nie spuszczać papieru toaletowego. To gdzie go spuszczać, to ja nie wiem.
Kosz był, nie spuszczasz. I co jeszcze?
No nic. Zebraliśmy się, bo w ogóle nie było mowy, żebyśmy tam zostali i były pewne jakieś tam dyskusje oczywiście i turbulencje, że jak, że miejsce jest czyste, o co wam chodzi.
Powiedzieliśmy dziadkom, że pan oddał pieniądze, no tam się trochę, jak to niemożliwe, musiał spaść z dachu przez w ogóle, bo sąsiad robi remont i to niemożliwe, bo tu nigdy nie ma i w ogóle.
Szkoda, że oni nie robią remontu.
No i tak to po prostu.
Ale było trochę kiepsko z tego powodu, że już robił się wieczór, tu się szybko robi ciemno, więc 6.
I wszystko było zarezerwowane.
godzina i chodziliśmy od miejsca do miejsca i wszystko było zarezerwowane. Znalazł się taki tutaj rikszarz pan, który się śmiał, że się denerwuje i mówi, że on nas zawiezie, że on zna miejsca i w ogóle. I tu nas przywiózł do hotelu, rzeczywiście miał rację, bo hotel, który jest obok, jest bardzo ładny.
Ale no już tam nie było miejsca i ja mówię, no trzeba gdzieś chodzić, pytać. Tu miejsc jest niby pełno, ale naprawdę wszystkie zarezerwowane. No i weszłam tutaj obok tego hotelu i on mówi, że pokój jest. I mówię, żeby tylko się okazał ok. No i rzeczywiście okazał się ok. Był dosłownie, słuchajcie, tylko 6 euro droższy od tego poprzedniego. Można spać bez karaluchów? Można. Jedną rzecz powiem, nie będę spała w karaluchach. Nieważne, że jesteśmy w takim kraju, gdzie to jest wszystko do przyjęcia. Mogą być jaszczurki, komary, muchy, motyle, absolutnie wszystko. Trudno, za 6 euro więcej można? Można. Niech może jakieś lekcje się nauczą, nie wiem, posprzątają w tym domu. Wydaje mi się, że wiele ludzi rezerwuje może to miejsce tamto, bo taka centralna lokalizacja w gruncie rzeczy gdziekolwiek jesteś w forcie w Galle, to jesteś w centralnej lokalizacji. Tutaj drugą noc jeszcze zostajemy w Galle, ale nie możemy już tutaj zostać, więc tutaj właśnie z samego rana zarezerwowaliśmy sobie inne miejsce i teraz tam przejedziemy. No i potem pójdziemy gdzieś tutaj w Galle, porozglądamy się, może coś zjemy. Także w sumie sprawa zakończyła się w miarę happy endem, ale no mówię, jakoś po prostu wyszło wczoraj nie tak z tą lokalizacją, a że było już dosyć późno, to musieliśmy się szybko orientować. No i udało nam się <clears throat> spokojną noc spędzić, także hura, a teraz idziemy dalej, bo czeka na nas następne miejsce, pani, która zrobi nam pranie. Wypierze i wysuszy i nam odda w ogóle, powiedziała, że nam odda, to dobrze. I tak i pójdziemy potem coś zjeść i się rozejrzeć, może na plażę wdepniemy, no tak się rozejrzymy po okolicy. Jest już dosyć tak kurortnie, widać już dużo takich turystów. No trzeba trochę, tak, trochę trzeba przymknąć na to oko, bo porównując lokalizację i miejsca, w których my byliśmy teraz, no to już nie jest tak prawdziwie.
Masowo jest bardzo takiego, no. Chyba nie podróżujemy z takim mainstreamem turystycznym, nie?
No tutaj już takie na przykład tu jacyś starsze państwo takie siedzą sobie z Wielkiej Brytanii, także już wiecie, to już tak jest bardziej rodzinnie i z emerycko, no.
To nie jest rodzinnie. Jak? Tu jest emerycko. Tu jest młodzieżowo przecież.
No nie, bo są surferzy, hipsterzy, no są. O, kolejne starsze małżeństwo, no.
No jakieś tam... No dobra, to bo to jest dobry hotel tutaj w okolicy. No reszta śpi w jakichś tam norkach.
No może i tak. My w norkach nie śpimy, a teraz idziemy.
Pan zobaczył moje obrażenia i się pytał, czy to mi się stało, jak surfowałem, bo... Widzisz?
A Mikołaj, słuchajcie, w ogóle jak wygląda, bo jeszcze, że na taką ostatnią chwilę jeszcze takie tutaj outfity sobie zostawił.
A ja nie surfuję.
Wstań, pokaż, a pokaż swoje rany w ogóle, pokaż jaki masz, no wstań, zaprezentuj swój t-shirt elegancki, pokaż rany jakie masz. Mikołaj jeszcze tutaj, słuchajcie, tak się wpasowuje do tej, tak, wpasowuje się.
Surfował tutaj przez chwilę. Spadłem na rafę koralową Teski.
By człowiek myślał, że po 2 tygodniach podróżowania już w walizce tylko same zapocone łachy, a Mikołaj tu proszę prezentuje, prawda, Paris.
Skąd?
Dobra, chciałem opowiedzieć o miejscu, które mnie urzekło bardzo i nie zapomnę go do końca życia i chyba będę płakał, opowiadając o nim, ale ze wzruszenia, jak było wspaniale, ale myślę, że zachowam to dla siebie i może kiedyś wam opowiem.
Urzekła mnie twoja historia. Aha.
Na razie.